Dzisiaj podczas mojego spaceru droga, którą idę, błyszczy, lśni, odbija się w niej słońce. Wręcz myślę, że to taka droga pokryta złotym, gwiezdnym pyłem. Nie zawsze nasza droga taka jest przed nami, którą kroczymy w życiu i jest pokryta takim pięknym, złotym światłem. Dzisiaj ja zauważyłam to na swojej drodze, którą idę. I dzielę się tym z wami. Bo naprawdę spośród, spośród różnych momentów życia warto zauważyć, jakie są nasze drogi. Czy one są jasne, czy ciemne, czy proste, czy trochę kręte, czasem bardziej skomplikowane, a czasem mniej. I czasem błyszczą. Zauważajcie, kiedy momenty, kiedy wasza droga błyszczy przed wami. Wszystkiego dobrego, kochani. Buziaki. Pozdrawiam was ciepło.